Posłuchaj no, miniaturowa istoto z wodogłowiem.
Przemawiaj, zmarszczony frędzlu!
Poziom mocy twojego starego nieudanego wynosił mniej niż zero, mniej niż zero. O, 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 o!
Co ty się kurwa tak mojego starego uczepiłaś?
Bo jego wybujałe ego poprowadziło go pod nieprawidłowy tron. Pomyliło mu się królestwo z wychodkiem. Jak masz roster postaci, to twój stary niepoukładany jest pod puarem!
Jupi!
Ała, ała, dwa.
Co to za poziom trudności? Krilla? O wilku mowa, co? O wilku? Przecież nie ma tu Jamszy.
O nie! To jest fura!
Technika furasów zły dotyk!
Jupi, jupi, jupi! A teraz chodźmy zerżnąć jego ścierwo!
Son Goku! Wypierdalaj mi z kadru, to łysy szujo!
Szaman Pietruszko?
To kasztan Kopciuszka!
Szatan serdusz... Nie wierzę, że to prawie powiedziałem. Piccolo daj mało! Junior.
Piccolo daj mamo? Przecież ty miałeś tylko tatusia. Poza tym po co ci szampan dla dzieci? A, bo Junior, tak?
Czuję wiśnie.
Okej, to już nawet dla mnie jest smaczne.
No co za patologia pierdolona, no!
To wszystko, na co cię stać, ty mała dziwko! Ale dobry masaż! Ma pani może w swojej ofercie happy ending? Twój stary grzmotał lepiej!
A ty bezczelny grzybie!
No co jest? Mocniej! No, prawie dobrze!
A ty wymagająca suczko!
To nieźle, żeś się wstawił, Gohan Piccolo wiśniowym.
Matka mnie kocha, a ja jestem człowiek małpa!
Ja pierdykam.
To ja już szybszy byłem w pierwszej serii!
Boli! Oj, przepraszam! Zapomniałem o znieczuleniu! Teraz już nic nie czujesz. Długokrotek rośnij! Kamehame!